Teraz Pizza Napoli, e, zaraz przy nadbrzeżu e, Frankfurt Oder Słubice, od strony Frankfurtu, e, zaraz niedaleko jest Havana Bar. E, przy Havana Bar tutaj wchodzimy w uliczkę i mamy nową pizzę Napoli. Tutaj jest, była kiedyś kuchnia, e, taka kuchnia e, w, w stylu niemieckich przepisów różnych dobrych. A teraz e, jest przyjaciel, który wziął e, pizza Napoli i ta pizza Napoli jest e, teraz od niedawna. Ja będę wam, e, postaram się dzisiaj e, pokazać ulotkę e, Pizza Napoli Frankfurt Oder. E, Można też od tej strony tutaj dotrzeć, ale od strony nadbrzeża bardziej, nie? Okej, to Frankfurt Oder oczywiście, jak to się mówi z rana, e, mistyczna teoria, napisana historia.